Witajcie!
Witajcie! Nazywam się Mariusz Kwarciński.
Nazywam się Małgorzata Pac, jesteśmy fundatorami Fundacji Psychopozytywni.
Od września dwa tysiące siedemnastego roku rozwijam społeczność skupioną wokół zagadnienia zdrowia psychicznego, jako jej wizjoner i lider. Sam jestem osobą autystyczną, zmagałem się z wieloma trudnościami, brakowało mi zrozumienia i wsparcia. Skierowałem się ku innym o podobnych potrzebach, chcąc stworzyć coś nowego. Zaprosiłem do tego Gosię.
Dołączyłam, ponieważ sama borykałam się z zaburzeniami odżywiania. W społeczności znalazłam dużo wsparcia, sama zaczęłam działać i wspólnie tworzymy psychopozytywną inicjatywę. Aż do początków dwa tysiące dwudziestego roku działamy pod nazwą Introwertycy i Fobicy, która oddawała, z jakich środowisk i form się wywodzimy. Zostaliśmy laureatami konkursu Liderzy Zmian dwa tysiące dziewiętnaście za działalność na rzecz Krakowa.
Stopniowo rozwijamy naszą inicjatywę na całą Polskę. Swoją wizję omawiałem z różnymi zainteresowanymi osobami. W krakowskiej drużynie administracyjnej zaprosiłem do wspólnego oddania się marzeniom. I oto ich zapis. Marzenia mamy wielkie i kolorowe. A teraz chcemy przedstawić Wam konkretnie naszą misję.
Fundacja Psychopozytywni wnosi pozytywną zmianę w podejściu do dbałości o zdrowie psychiczne i do osób z problemami psychicznymi.
W podejściu zarówno w wymiarze indywidualnym, jak i społecznym, w tym instytucjonalnym, opartego na otwartości i empatii. Przeciw wykluczeniu i uprzedzeniom wychodzimy z działalnością uświadamiającą, promocyjną, informującą oraz rzecznictwem.
W szczególności prowadzimy ogólnopolską społeczność dla osób z problemami psychicznymi oraz wspierających, a także chcących uczestniczyć towarzysko, będącą przestrzenią wsparcia, integracji i rozwoju.
Cześć, nazywam się Justyna Mazur, przewodnicząca Rady Fundacji, organu kontrolnego i doradczego. Wcześniej działałam w naszej społeczności, organizując spotkania planszówkowe oraz spotkania wzajemnego wsparcia. Do Rady Fundacji należą jeszcze Sławek Drab, który również należał do administracji, rozwinął naszą inicjatywę, zakładając dla nas serwer Discord oraz organizując wydarzenia, oraz Krzysztof Gał, dobra dusza naszej społeczności.
Współpracujemy ze specjalistami zdrowia psychicznego.
Do naszej Rady Naukowej należy pielęgniarka psychiatryczna Kasia Szawłoga i psychoterapeuta Bartek Perczak, z którymi konsultujemy nasze działania.
Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Perciak, jestem psychologiem. Z psychopozytywnymi spotkałem się w czasie, kiedy była to jeszcze nieformalna grupa ludzi działająca głównie w obrębie mediów społecznościowych, chociaż już w tamtym czasie spotykających się również na żywo. Grupa zorientowana przede wszystkim na radzenie sobie z problemami emocjonalnymi utrudniającymi funkcjonowanie społeczne, czyli przede wszystkim takimi problemami jak lęk społeczny, jak autyzm, zespół Aspergera czy inne zaburzenia ze spektrum autyzmu, ale również niektóre zaburzenia osobowości. Poproszono mnie o to, żebym jako psycholog zaangażował się w działanie tej grupy i stąd moja obecność tutaj. Psychopozytywni z nieformalnej grupy bardzo szybko przekształcili się w fundację o zasięgu niemalże ogólnopolskim, co świadczy nie tylko o wielkiej sprawności fundatorów, ale również o wielkim zapotrzebowaniu społecznym na tego typu działania. Warto to podkreślić, że problemy emocjonalne dotykają jednostek, ale rykoszetem uderzają w całe społeczeństwo. Dlatego wszystkich borykających się z tego typu problemami zachęcam do uczestnictwa w życiu tej fundacji, natomiast wszystkich pozostałych do wspierania jej działalności na wszystkie możliwe sposoby.
Jesteśmy otwarci na współpracę
Zapraszamy do obserwowania nas w mediach społecznościowych.
oraz do dołączania do naszych grup na Facebooku.
Odnośniki znajdziecie w opisie. Dziękujemy!
Dziękujemy.